Hello, hello, witajmy w kolejnym odcinku, witamy tutaj wszystkich. C S G O Skins, standardowo, ale na samym początku pamiętajcie, strona, jaki ten odcinek jest dla osób, ukończ-, które ukończyły osiemnasty rok życia. Pamiętajcie o tym, jeżeli nie macie ukończonego osiemnastego roku życia, ten odcinek nie jest dla was, a dla reszty przechodzimy do odcinka.
All hands on deck! We're sailing to PIRATESWAP! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on PIRATESWAP, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Temat jest prosty. Kod NodsuRy daje dwa przecinek dziesięć złotego do startu oraz dziesięć procent do każdego doładowania. Tak jest, dobrze pamiętaliście. Ale tak serio, y, zrobiliśmy delikatny profit tam z pięćset stówek. <laughs> pięćset stówek, y, co ty, Szymek, dzisiaj mówisz? Y, z pięć stówek na poprzednim materiale, którego dosłownie tam kręciłem chwilę temu. Także gramy, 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 od razu kręcimy y, z rzędu drugi. Skupiliśmy się ostatnio na skrzynkach eventowych i było mało batelek. Dzisiaj postanowiłem porobić trochę batelek i zobaczymy, co by nam siadło. Uuu, i słuchajcie, zacznijmy sobie może jakieś tutaj takiej underdoga na jedną skrzynkę na trzech. Zobaczymy, co przeciwnik nam tutaj zaserwuje. trzydzieści pięć złotych w puli, underdog i oczywiście nie wygrywamy tego, a można było wygrać sporo, bo dwieście czterdzieści złotych. No niestety, niestety, niestety. Mm, tu sobie takie delikatne, o kurde, ale ta siebie, jedenaście skrzynek jeszcze, o ta siedemnaście złotych są wszystkie warte. Przecież to się będzie kręciło i kręciło w nieskończoność. A tu gość już ma, Bad Michael, Bad Michael, ka, ka, Bad Michael, no problem, dwa złote tam w wariacie, no dziewięćdziesiąt groszy, no Bad Michael, Bad Michael. Niedobrze, niedobrze, to będzie z trzy złote warte, tak, tak jest, ja coś tam pamiętam tych cen, to tak nie jest, że ja tu nie gram, ja tutaj napier-, no. Tu, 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 tu będą ciężary, chociaż to będzie coś warte, ale to będzie więcej warte. Dupa, bot Michael nas tutaj miażdży, chociaż ta C Z cztery złote, ale tutaj widzę jeszcze kolega próbuje nam robić pod górkę, trzy kolejne złote, bota Michaela przegonił, a ja jestem na szarym końcu. To kosztuje cztery złote, to może być ostatnia taka skrzynka, która zapewni jakiekolwiek odbicie, chociaż tutaj widzę, że już będzie o to bardzo, ale to bardzo ciężko, bo mają nade mną ogromną przewagę. No, co prawda to jest siedemnaście złotych, ale jakby, no wiecie, no, trzeba się emocjonować, trzeba sobie dopaminki dokładać, cztery złote to jest warte i przegrałem.
Bo każdy pieniądz się liczy, grosz do grosza i coś tam można. O kurde mole, ale tutaj pan poleciał. Ja taki kasiasty dzisiaj nie jestem. W sensie jestem, ale nie będę tyle wydawał. A to nie działa. Tu jest cztery skrzynki, jedenaście, dobre, dobre. Tutaj jakiś underdog, jedna skrzynka, czterdzieści złotych na trójeczkę. Dawaj, dawaj jakąś zawieszkę czerwoną, taką za dwieście pięćdziesiąt złotych, a dupa. I wygrywa ten pan, kto wygrywa, ale dupa z tego poleciała. Trzy skrzynki, nic się nie zwróciło. Tragedia. Dobra, tutaj szybka sportowa stówka, Blue Rabbit. Go, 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 go. Lecimy, lecimy. Trzeba dzisiaj jeszcze jakąś grubą bitewkę sobie rozkręcić. Na razie takie rozgrzewkowe sadzimy, żeby zobaczyć, co się stanie. Tu osiemdziesiąt złotych, tu dwadzieścia, tu dwa. Ale ja mam dzisiaj energii dużo, ty. Bo wypiłem budzika przed chwilą, a przed chwilą wstałem, a jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia pięć, nie pytajcie. I tak, a na dobitkę to się raczej nic nie zmieni, bo musiał pojebanie coś grubego dropnąć. Dropię coś za trzynaście złotych. Kolega z nami wygrał, wygrał dwieście dwadzieścia złotych. Gratulacje podwojonego majątku. A my lecimy dalej, my lecimy dalej, my szukamy kolejnej dobrej bitwy. sześćdziesiąt trzy złote, pięć skrzynek, lovely case, tak jest, już widziałem po tej miniaturce. Ja już te skrzynki pamiętam, ja je znam na pamięć. Z tym gościem już graliśmy i wtopił razem ze mną na jednego innego ziutka. A tutaj widzę, że jest póki co tak średnio, jestem na szarym końcu, trochę skrzynek spłynęło, ale ja mam osiemnaście złotych, on ma dwadzieścia, on ma dwadzieścia pięć, emeczka dziesięć złotych warta, dobrze, dobrze, Szymek, może wyjdziesz na prowadzenie w końcu, come on, ile to jest warte, ile to jest warte, pięć złotych trzynaście, no niestety było ciasno, było ciasno i przegrałem, stówka zarobiona, sześć dych wydane, cztery dychy na plus, gratulacje proszę pana. Um, nuda, nuda, no to trzeba coś tutaj zachachmęcić, wy wiecie, wy lubicie, czekajcie, czekajcie, to trzeba tak, tak z jajem to trzeba, o, to trzeba tak zrobić, dwieście pięćdziesiąt na trójeczkę, żeby było trochę emocji, prywatna, damy sobie jakiś pana bota i zobaczymy. I ja tutaj mam swój sposób mno-, mnożenia po prostu pieniędzy, to jest niezawodny sposób, nie no, oczywiście żartuję, nie ma takich sposobów, żeby nie było, tak sobie głupio gadam. Pamiętajcie, żeby grać z rozwagą, bo to może się źle skończyć albo dobrze, zależy jak leży. Dwieście dwadzieścia złotych, ładnie tutaj emeczka, no chyba to wygrałem, chyba to wygrałem, ile wygrałem? Wygrałem siedemset trzydzieści złotych, także zajebisty profit. I wbijamy na jakiś fajny szczebelek, no nie, bo nadrobiliśmy to, co przegraliśmy w tym odcinku, także tak wiecie jak jest, nie? Wiecie jak jest, mogło być lepiej, wiecie jak jest, a tutaj, o dobra, ale to będzie gruba bitwa, dwadzieścia, dziesięć skrzynek. Gold case, come on, dawaj. Bananek kontra...
Tu może naklejka wleci za tyle pieniądze, okej. O, ja już dropię, dropię ładną naklejkę. siedemnaście złotych. A to jest underdog. O shit. No nie drop mi takich rzeczy. To, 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 nie chcę tych za piętnaście złotych. Dropnij mu coś grubego. trzynaście, no. Jeszcze tam mu sypnij. Połowa za nami. Dawaj, dawaj, dawaj. O, mi te może sypać za piątkę, jemu trochę drożej. Weź mu ten plaster złoty pierdolni. No nie mi. Nie chcę plastra złotego. Ale mi się głupawka dziś. No, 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 no. Ile to jest? dwanaście. No chyba G G. Bo tu nie chcę nic sypnąć. Tu w ogóle wszystko robi poniżej kurwa kwoty. Co to jest za skrzynka zjebana? Nie podoba mnie się to. I gościu dwieście złotych z dwóch takich razy dwa. Oszukane. Nie no, nie, nie oszukane. Po prostu no prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo. Nie oddało tym razem. Nie zawsze może być kolorowo. Pamiętajcie o tym. Dobra, sto siedemnaście złotych, cztery skrzynki. Kto więcej wylosuje, ten wygrywa wszystko i póki co on chyba więcej wylosował. Nie, okej. Myślę, że to jest jakiś droższy item. On znowu to samo, ale chyba w lepszym stanie. Nie, w tym samym. A ja za osiem złotych. No na razie ta bitwa, kurde, tak nie po nikogo myśli. Idzie siedemdziesiąt, dobra, ostatnio to jest jeszcze szansa, żeby coś wydroić. Oj, chyba wygrałem. Tak jest. dwieście trzydzieści złotych zarobiona. Taka dobra stówka, nie? Taka dobra stówka, dobra. dziesięć tysięcy dwieście złotych na liczniku. Tutaj podział na jakiś pojebany. To chyba pan liczy, że po prostu z tego coś dropnie. No spróbujmy, no pięć, pięć stówek to jest dużo pieniędzy, ale, ale zobaczymy, zobaczymy. Może, może tym razem, bo to są te procentówki na podziale. Tutaj pięć procent, tutaj pięć procent, tutaj cztery procent. Okej, okej, okej. Także tutaj pewnie musi spłynąć jeden item i się wszystko zwraca. Pewnie tak to jest skonstruowane przez gościa, bo tutaj widzę to jakimś, jakimś sposobem, jakimś sposobem chyba Ziutek robi, ale na razie ten sposób nie działa, bo łącznie zarobiliśmy z złoty pięćdziesiąt, a półtorej tysiąca jest to włożone, także no ładnie, grubo, grubo. No, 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 no może ta koska na czterech procentach, takie dwa tysiące, to już by się zwróciło. No tu jeden item musi dropnąć. Ludzie, obudźcie się, dajcie skina, no, no, do podziału, do podziału. Ile? sto pięćdziesiąt złotych do podziału, pięć dych. O, mega lul, oj, oj, oj. Kusi. Mm. Prawdziwy Isamu czy bot Isamu? Bot Isamu. Bot Isamu wbił. Dobra, mam dziewięć tysięcy siedemset. Tu można naprawdę fajną bitwę z tego skleić, ale pytanie, czy my chcemy. Pytanie, czy chcemy wchodzić na grubaskę. Kurde, kusi ten gościu jeszcze raz na podział. Dawaj, dawaj, zróbmy to. No jedna dropnij, no do, do, do cholery.
Jedna, jedna, jedna kosa. I więcej nie chcę. Obojętnie dla kogo. Nie ma to znaczenia. No, no, no. Uuu, dwie trzecie za nami, a tu nic nie ma i ostatnia szansa, inaczej wydałem siedem stów i zarobiłem tak osiemdziesiąt groszy, kurde mole. Złoty jeden. PogChamp. Nienawidzę go gościa. Nienawidzę go. Jakiś speda, a je, nie można takich, nie, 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 nie. Proszę się powstrzymać. Ale ja chcę ten odcinek jakoś fajnie zakończyć. Knife pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tysiąc sześćset złotych, Dragon Lorka dwa procent. No może to otworzymy razy dwa. Na dwójeczce, na underdogu, na prywatnym. Bot Emilii i niech się dzieje, niech się dzieje, niech się dzieje. Spróbujmy jeszcze ukąsić jakieś tutaj fajne pieniążki. Okej, co jest więcej warte? sześćset, dziewięćset, no kurde mole, nawet się skrzynka nie zwróciła, co z tego, że wygrywam. Dobra, on chyba lepiej, czy ja lepiej? On lepiej, ale w rozrachunku wyszedłem tylko trzy stówy na plus i dziesięć tysięcy punktów, a te punkty nie są zmienione względem tych, ale to co? Ale to co, ale to co? Także jesteśmy póki co tysiaka na minus w tym odcinku i słuchajcie, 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 czy my chcemy ryzykować? Myślę, że nie. Myślę, że teraz zrobimy cięcie. Zaraz nagram taką trzecią część, powiedzmy, longiem dla was. Zobaczymy, co tutaj da się wykręcić. Może w następnym odcinku po prostu się gdzieś tam odbijemy, albo standardowo ja raz na jakiś czas się lubię tak zerować, tak chamsko do zera, po prostu kręcić skrzynki pod content, żeby się fajnie to wam oglądało. Także zobaczymy. Kod NodsuRY dwa przecinek dziesięć złotych na start oraz dziesięć procent do każdego doładowania. Pamiętajcie, wpisujcie w tu oto w to miejsce, ty, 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 kod NodsuRY. Tutaj sobie możecie wklepać i wpłacając z moim kodem bierzecie udział w konkursach tych oto tutaj nierozlosowanych jeszcze. Serdecznie polecam się banko na rapa, cześć. Strzała.